Nie było miejsca dla ciebie w Betlejem w żadnej gospodzie i narodziłeś się, Jezu, w stajni, w ubóstwie i chłodzie. Nie było miejsca, choć zszedłeś jako Zbawiciel na ziemię, by wyrwać z czarta niewoli nieszczęsne Adama plemię. Nie było miejsca, choć chciałeś ludzkość przytulić do łona i podać z krzyża grzesznikom zbawcze skrwawione ramiona. Nie było miejsca, choć zszedłeś ogień miłości zapalić i przez swą mękę najdroższą świat od zagłady ocalić. Gdy liszki mają swe jamy i ptaszki swoje gniazdeczka, dla ciebie brakło gospody, tyś musiał szukać żłóbeczka. A dzisiaj czemu wśród ludzi tyle łez, jęków, katuszy? Bo nie ma miejsca dla ciebie w niejednej człowieczej duszy.
Wśród nocnej ciszy wieść przyszła, wesoły dziś nam nastał dzień. Oto Bóg się rodzi na świat, przychodzi znów, radujemy się. Wśród nocnej ciszy chęć dziś masz po ludzku raz powiedzieć coś. Wszyscy w krąg życzliwi tak są, że aż dziwi, dość dziwi nas to. Sam dzisiaj chyba to przyznasz, w opłatku małym życzeń moc starczy ich dla wszystkich, nie tylko bliskich w tę noc, w tę świąteczną noc. O, o, o. Też tę okazję więc dziś masz, życzenia wszystkim szczere złóż. Spełnią się, tak czy nie, kto to wie. Święta, święta, święta są już.
Dziękujemy bardzo.